Bizon miodowy. Dzisiaj postanowiłem zrobić w bizonie naklejki jeden M jeden z tyłu, bo ich tu nie ma. Trochę ta blacha zgięta, ale to nic, bo w ogóle ten cały tył jest pofatygowany. Gdzieś tu jakaś stłuczka, karambol był, gdzieś cofał może w gniótł. Często się tak zdaje, że nieostrożny kombajnista gdzieś ogonem rąbnie w słup, w drzewo, w przyczepę, w ciągnik, albo po prostu gdzieś w budynek i się później tak dzieje, że jest pomarszczona obudowa. Przez te trzydzieści sześć lat coś takiego się wydarzyło gdzieś w kółku. A tutaj zaraz zrobimy naklejeczki. Firma Bitex mi przysłała, nie, nie, na, nie na papierze transportowym, trochę jestem zdegustowane tymi naklejkami, ale jakoś może sobie z tym poradzę. Dobra. jeden M strzałeczki na tył. Na początek przykleiłem sobie taki trójkąt. Teraz trzeba będzie dać chyba jeden M, jeden M, a później strzałki. No i mam jeden M, jeden M. Teraz tak trochę inaczej to zrobiłem, bo nie mam transportowego papieru. To według tej dolnej linii tutaj żółtej trójkąta przedłużyłem na jeden M. Trójkąty na środku jeden M. Tu dałem półtora centymetra odstępu. Myślę, że tak jest dosyć ładnie. Może być. Można by było dać te jeden M na środku w ogóle tego trójkąta, ale nie wiem, jakby to wyglądało. Zrobiłem tak. Tu jest trochę duża dowolność, bo fabryka to naprawdę rozmaicie przyklejali. Rozmaicie przyklejali na różnych modelach i różnych egzemplarzach. Bizon gotowy do wyjazdu. Trochę go umyłem. Światła stopu się świecą.